Witam Państwa w poniedziałek 1 lutego. Miesiąc zaczyna się naprawdę bardzo ciekawie, głównie za sprawą grupy wallstreetbets, która znowu skrzyknęła się i pompuje kolejne aktywa. Ja tutaj dla przypomnienia w piątek jeszcze przed tym silnym ruchem wzrostowym na stronie FXMAG zamieściłem krótką analizę techniczną wybranych kryptowalut i tutaj <clears throat> między innymi powołałem się na Ripple'a w kontekście tego, że być może tutaj pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, ponieważ ten projekt kilka tygodni temu został, tak krótko mówiąc, znegowany przez SEC. No i wydawało mi się, że właśnie ta kryptowaluta może być kolejną, która może zyskać na wartości. Ja tutaj ten wpis zrobiłem w momencie, gdy Ripple kosztował dokładnie <clears throat> 28 centów. No a jeżeli sobie spojrzymy na dzisiejszą cenę Ripple'a, jesteśmy dużo wyżej, w okolicy 66 centów, więc no tutaj mamy ponad 100% wzrost. Ta grupa jeszcze pisała o tym, że dzisiaj polskiego czasu o godzinie 14:30 być może zacznie napływać nowy kapitał, a pozostała część świata, widząc właśnie te wpisy, gra pod to, co ta grupa będzie robiła, więc no tutaj sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi o Ripple'a, tutaj ostatni lokalny szczyt z końcówki listopada mamy w okolicy 78 centów. Wydaje mi się, że być może <clears throat> jeżeli na otwarciu giełdy nowojorskiej pojawi się nowy kapitał, no to być może nawet dzisiaj bądź na początku tego tygodnia możemy się znaleźć w okolicy 1 dolara za jednego Ripple'a. Natomiast też z drugiej strony przede wszystkim moim zdaniem powinniśmy pamiętać o ryzykach, ponieważ tak jak wcześniej na poprzedniej spółce, która była pompowana na GameStopie, również pojawiły się kilkudziesięcioprocentowe korekty, więc zawsze jeżeli chcemy zaangażować się w dane instrumenty, przede wszystkim powinniśmy pamiętać o ryzyku, a w momencie, gdy jesteśmy już w pozycji, to moim zdaniem bardzo szybko powinniśmy zabezpieczać te pozycje, czyli w momencie, gdy kupujemy po jakiejkolwiek cenie te stop lossy, powinniśmy jak najszybciej coraz wyżej przesuwać, bo no nie ma co się oszukiwać, ale jednak tutaj te instrumenty są narażone na bardzo dużą zmienność. Kolejnym takim instrumentem, który stanął na celowniku tej grupy, jest srebro. Natomiast tutaj przede wszystkim powinniśmy brać pod uwagę głębokość, płynność tego rynku i w porównaniu na przykład do spółki GameStop Mówi się o tym, że na srebrze w ciągu roku wartość tych transakcji jest około 200-krotnie większa, więc im bardziej płynny instrument, im więcej transakcji, im większy wolumen na danym instrumencie, tym tak naprawdę jest dużo ciężej zachwiać ceną. Natomiast to, co się dzieje na srebrze, też biorąc pod uwagę średnią zmienność, ta ostatnia zmienność na srebrze również jest całkiem ciekawa, więc wydaje mi się, że tutaj tą grupę należy jak najbardziej cały czas śledzić. Natomiast to nie jest taka grupa, która może być takim moim zdaniem dużym game changerem na rynkach finansowych. Dlatego to, że jeżeli ta spółka zacznie, ta grupa zacznie zagrażać jakimś innym wielkim funduszom, które mogą stracić płynność, to oczywiście może mieć taki efekt fali, gdzie jeżeli te pozostałe fundusze, załóżmy hedgingowe, będą miały jakiekolwiek zobowiązania w innych instytucjach, no to to może pociągnąć za sobą jakąś lawinę niewypłacalności. Natomiast z drugiej strony te fundusze, które ostatnio straciły na tym short squeeze, na GameStopie, wydaje mi się, że to nie są jakieś super fundusze, tak jak kiedyś to miało miejsce chociażby w 98 roku, gdzie upadł duży fundusz Long Term Capital Management. To nie są aż tak duże fundusze, natomiast wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, kiedy instytucje regulujące rynek finansowy w Stanach Zjednoczonych coraz bardziej zaczną się przyglądać właśnie tej spółce. Więc dzisiaj tak trochę nietypowo zaczynamy, jeżeli chodzi o dzisiejsze wydarzenia makroekonomiczne, czyli ten core gospodarek. Od samego rana będziemy poznawać PMI dla strefy euro, później Wielka Brytania, no i na zakończenie dnia również ze Stanów Zjednoczonych poznamy ISM dla przemysłu. Natomiast jak na razie wydaje mi się, że dzisiaj tym tematem przewodnim będzie właśnie Ripple i srebro. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, jeżeli chodzi o indeks dolara, na indeksie dolara na interwale D1 jak na razie niewiele się dzieje, cały czas poruszamy się w konsolidacji, więc no, w krótkim terminie ja na pewno będę zwracał uwagę na ostatnie konsolidacje, które będą bronione, bądź też ostatnie dołki. I krótkoterminowo, jeżeli poziom w okolicy 90,60 dzisiaj będzie broniony, no to być może będzie szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Natomiast krótkoterminowo tak naprawdę no, ciężko jest przewidzieć, czy dojdzie do wybicia z indeksu dolara górą czy dołem. Jeżeli nagle pojawi się silny napływ kapitału na rynek akcyjny, do ryzykownych aktywów, no to być może wtedy amerykański dolar zacznie tracić na wartości.
Natomiast jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze w piątek zwracałem uwagę na potencjalny opór w okolicy 1,2153 i tutaj bardzo precyzyjnie rynki odbiły się od tego poziomu. Dzisiaj jak na razie wydaje mi się, że możemy testować pierwszy potencjalny poziom wsparcia w okolicy 1,2108. Jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to kolejnym poziomem, na który zwrócę uwagę, to będą lokalne dołki z sesji azjatyckiej. No i w dalszej części dnia, jeżeli dojdzie do agresywnego wybicia tego poziomu, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego, natomiast jeżeli dojdzie do przetestowania tego poziomu, to być może pojawi się ruch spadkowy, więc ten poziom z perspektywy tego potencjalnego odbicia może być ciekawy. Jeżeli na przykład dojdzie do takiego scenariusza, gdzie dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego, na pewno zwrócę uwagę na pierwsze potencjalne stop lossy z potencjalną reakcją wzrostową w okolicy 1,2090. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, widzimy, że funt brytyjski w relacji do <clears throat> euro-dolara zachowuje się dużo lepiej, ponieważ tutaj te spadki, które się pojawiają, bardzo szybko są odrabiane. Jeżeli chodzi też o sesję piątkową, tutaj zwracałem uwagę na potencjalne odbicie z poziomu 1,3657 i tutaj bardzo precyzyjnie, nawet z dokładnością co do jednego pipsa właśnie pojawiła się reakcja wzrostowa w sumie na ponad 90 pipsów. Jak na razie jesteśmy w okolicy tegorocznych szczytów, poziom 1,3758. Dzisiaj przy ewentualnym ruchu spadkowym na pewno zwrócę uwagę na poziom w okolicy 1,3706 bądź też okolice okrągłego poziomu 1,37. Jeżeli chodzi o USDCAD, ze względu na krótkoterminową siłę amerykańskiego dolara, tutaj obserwujemy odbicie. Ja w piątek natomiast liczyłem na reakcję wzrostową z dwóch poziomów. Pierwszy 1,2763, niżej 1,2734, drugi prawie ten poziom został przetestowany, natomiast tutaj z poziomu 1,2763 po obronie tego poziomu widzimy, jak cena górą wybiła ten poziom, mieliśmy precyzyjne przetestowanie i kontynuację ruchu wzrostowego, więc jak na razie krótkoterminowo, jeżeli amerykański dolar nadal będzie się umacniał, to wydaje mi się, że kolejnym celem może być poziom w okolicy 1,2836. Jeżeli chodzi o indeks amerykański, dzisiaj w ogóle indeksy otworzyły się z delikatną ruką spadkową, natomiast bardzo szybko później doszło do silniejszego ruchu wzrostowego. Jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w neutralnym położeniu i sam jestem osobiście ciekawy, w jaki sposób dzisiaj indeksy amerykańskie zareagują na otwarciu sesji amerykańskiej, czyli po godzinie 14:30, kiedy wejdą do gry kiedy na rynek wejdą pierwsze kontrakty. Otwarcie giełdy oczywiście mamy o godzinie 15:30. Krótkoterminowo jak na razie testujemy taką mniejszą konsolidację, więc nawet jeżeli ta konsolidacja zostanie obroniona, to wydaje mi się, że jest szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, DAX również otworzył się z luką, natomiast to była luka wzrostowa. Jak na razie krótkoterminowo jesteśmy w okolicy pierwszego potencjalnego oporu, to jest lokalny szczyt sesji piątkowej, poziom 13 593. Wyżej potencjalny opór z domknięciem tej luki spadkowej może być w okolicy 13 657, a od dołu również mamy kolejną lukę, czyli potencjalny taki poziom wsparcia w okolicy 13 470. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie w piątek mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem wzrostowym, natomiast ja tutaj zwracałem uwagę na strefę pomiędzy 104,80 a 104, a z poziomem w sumie okrągłym 105, więc w dzisiejszej sesji na pewno bym zwrócił uwagę jeszcze raz na ewentualne potencjalne fałszywe właśnie naruszenie tych piątkowych szczytów, a krótkoterminowo takim poziomem wsparcia może być poziom w okolicy 104,56. Jeżeli chodzi o rynek metali, na złocie obserwujemy też sporą zmienność. Ta grupa wydaje mi się, że też mogła być po części powiązana w jakieś większe transakcje na rynku złota, a więc mieliśmy do czynienia w ostatnich dniach z kilkoma takimi formacjami V, czyli silny wystrzał, powrót, kolejny wystrzał, powrót. Dzisiaj mamy zbliżoną zmienność, natomiast ta zmienność jeszcze nie jest aż tak duża, więc ja przede wszystkim w najbliższych dniach bazowałbym na właśnie takim zachowaniu ceny, gdzie po silnym wystrzale na pewno bym zwracał uwagę na kolejną potencjalną korektę. No i jak na razie krótkoterminowo aż tak bym się nie przywiązywał do tego, że nagle pojawi się silny ruch wzrostowy. Jeżeli chodzi o srebro, tutaj, tak jak na wstępie mówiłem, sytuacja jest o wiele ciekawsza. Na srebrze wybiliśmy szczyty już z poprzedniego roku. No i też biorąc pod uwagę to zaangażowanie grupy Wallstreetbets w kupno srebra, chociaż też wydaje mi się, że spora część inwestorów z innych części świata również skupuje srebro, to tutaj raczej nie dojdzie do short squeeze'u, głównie ze względu na to, że inwestorzy instytucjonalni mają cały czas przetrzymują długie pozycje. No i jak na razie te kolejne pozycje są <clears throat> dla nich pozytywne, ponieważ tutaj cały czas ich zyski się powiększają. Więc jak na razie krótkoterminowo przy ewentualnej korekcie ja na pewno bym zwrócił uwagę na strefę pomiędzy 29 bądź też niżej okolice 28,65 i przy tak dużej zmienności przede wszystkim powinniśmy moim zdaniem pamiętać cały czas o ryzykach. Jeżeli chodzi o ropę, tutaj widać, że cały poprzedni tydzień również mieliśmy do czynienia z dość sporą konsolidacją, a więc tutaj raczej być może jeżeli czynniki fundamentalne się nie zmienią, również zmienność na ropie może pozostać ta sama, czyli przede wszystkim warto na przykład sobie zmierzyć te ostatnie impulsy i korekty, czyli zakładając, że średnio statystycznie ruch wzrostowy bądź spadkowy był w okolicy 1 dolara, 1,5 dolara, no to wydaje mi się, że warto taką zmienność prześledzić w kontekście na przykład zarządzania pozycją. Więc tyle z mojej strony, życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.